Warmia i Mazury mają opinię jednego z najczystszych regionów w kraju. To tu przyjeżdżają turyści z Polski i całego świata, by odpocząć, korzystając z czystego powietrza, pięknych lasów i jezior. To ogromna wartość, o którą musimy troszczyć się wszyscy, by utrzymać jej unikatowe walory. Zagrożenie dla środowiska stanowią między innymi odpady, które produkuje każde gospodarstwo domowe. By ten problem rozwiązać, konieczna była budowa w regionie centralnym województwa warmińsko-mazurskiego kompleksowego systemu gospodarowania odpadami. Zapoczątkowała go likwidacja ośmiu składowisk odpadów i ich rekultywacja, a w dwa tysiące piętnastym roku powstał Zakład Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Olsztynie. Największa i najbardziej skuteczna instalacja tego typu na Warmii i Mazurach. Należy ona do ZGOK, który zrzesza trzydzieści siedem gmin regionu centralnego, zamieszkiwanych przez ponad pięćset tysięcy osób. Każdy z nas rocznie produkuje około trzystu kilogramów śmieci. Każdego roku do olsztyńskiej instalacji trafia łącznie sto pięćdziesiąt tysięcy ton odpadów. Dzięki segregacji już w gospodarstwach domowych, ich unieszkodliwianiu, recyklingowi, czyli dawaniu wielu z nich nowego życia, chronimy środowisko naturalne. To po prostu działa. Cały system gospodarowania odpadami zaczyna się już w naszych domach. To bardzo proste. Wystarczy wiedzieć, jak posegregować śmieci. Papier, plastik, metal, szkło, odpady biodegradowalne to ich podstawowe kategorie.
Warto być proekologicznym i myślę, że każdy jest w stanie to robić.
To jest wygodne. Mam torbę taką w domu, gdzie wrzucam takie produkty, które zużyłam, opakowania. Przychodzę tutaj, wychodząc z domu i po prostu segreguję.
Każda z gmin należących do Zakładu Gospodarowania Odpadami Komunalnymi dba o to, by mieszkańcy mieli zapewnione kolorowe pojemniki z odpowiednimi oznaczeniami oraz oznakowane worki na odpady, które odbierane są przez specjalistyczne firmy.
Wprowadziliśmy nowe zasady dotyczące żółtej kartki. Tam, gdzie jest deklarowana segregacja, jej nie ma, to po prostu dajemy żółtą kartkę. I to jest, myślę, że mobilizujące mieszkańców, a szczególnie wspólnoty, spółdzielnie do tego, żeby ten poziom segregacji był wyższy.
Każda z gmin, do których należy zgok, ma swój własny system gospodarki odpadami. Wiemy już, jak wygląda to w Lidzbarku Warmińskim. Pora na Olsztyn, największe miasto regionu centralnego.
W tym zakresie mamy wiele jeszcze do zrobienia, bo jeśli będziemy segregować te odpady, będziemy chronić środowisko, będziemy jednocześnie na pewno mniej płacić.
To bardzo ważny początek drogi, jaką odbywają odpady z naszych gospodarstw domowych. Aby nie szkodziły środowisku, muszą trafić do Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Olsztynie. To tu wiele z nich otrzyma drugie życie.
Odpady w pierwszej kolejności powinny być poddawane recyklingowi, czyli w sposób użyteczny wracać do społeczeństwa, natomiast to, czego się nie da powrócić, przywrócić społeczeństwu, powinno być w inny sposób zagospodarowane, na przykład unieszkodliwione termicznie z odzyskiem energii.
Z butelek po napojach powstaną ubrania polarowe, a ze zgranulowanej folii ponownie wytwarzane są tak zwane reklamówki. Tekturę i papier gazetowy papiernie wykorzystają do wyrobu papierowych produktów. Szkło wysyłane jest do hut, gdzie jest przetapiane i staje się ponownie butelkami i słoikami. Segregowanie odpadów przyczynia się więc do oszczędzania surowców, z których powstają przedmioty użytkowe. Selektywna zbiórka odpadów to najprostszy sposób, byśmy mogli nadal żyć w czystym środowisku. Jesteśmy eko i jesteśmy z tego dumni.